W tym filmie Wam pokażę sztukę downsellingu, czyli proponowania tańszych pakietów. To pozwoli Wam zmaksymalizować zyski, bo jeżeli kogoś nie będzie stać na produkt premium, możecie im zaproponować tańszy produkt. Po to właśnie kreowaliście trio oferty, po to właśnie, że jak po prostu kogoś nie będzie stać, a będzie wielu takich osób, to chcemy zaproponować tańszy pakiet. I dlaczego to jest sztuka? Bo my chcemy poznać decyzję bardziej na tak albo bardziej na nie podczas rozmowy. Bo jeżeli nie będziemy wiedzieli tego i nam potencjalny klient powie, no muszę się zastanowić, dam Ci odpowiedź jutro, to tak naprawdę może nam ten klient przepaść i w dziewięćdziesięciu procentach tak będzie. A jeżeli poznamy decyzję i będzie na przykład na nie, no to możemy po prostu zaproponować tańszy pakiet. A jak będzie na tak, oczywiście nie w stu procentach, tak, bo nigdy nie mamy stu procent pewności, ale jak będzie na dziewięćdziesiąt procent na tak, no to bierzemy depozyt i możemy zacząć yy, zająć miejsce dla tego potencjalnego klienta. Więc tak, na czym polega właśnie downselling? Jeżeli próbowałeś lub próbowałaś sfinalizować transakcję, sfinalizować transakcję trzy razy i dalej mówią, że nie, to wtedy trzeba zaproponować tańszy produkt. I po to właśnie tworzyliśmy nasze trio i mówimy spoko, nie ma problemu, ale widzę, że jesteś bardzo zmotywowana. Mogę zejść z ceny i zamiast dwa tysiące czterysta będzie tysiąc osiemset złotych. Ale zamiast dwudziestoośmiodniowego jadłospisu dostaniesz czternastodniowy. Brzmi fair? I dlaczego robimy tu w taki sposób? Nie możemy zejść z ceny bez żadnego powodu, tylko musimy zmniejszyć wartość naszego pakietu. Bo gdybyśmy zeszli z ceny, nie zmniejszając wartości pakietu, to tak naprawdę wychodzimy na osoby, które obniżają cenę po to tylko, żeby przekonać osobę do sprzedaży. I powstaje wtedy pytanie w głowie potencjalnego klienta, to dlaczego wcześniej takiej ceny nie proponowałeś? Ty oszuście, może tak pomyśleć. A jeżeli my mamy trzy różne pakiety, trzy różne oferty, to po prostu my obniżamy cenę tej oferty, a właściwie my proponujemy po prostu tańszy pakiet, ten drugi, tak? Ten za tysiąc osiemset, który ma nie dwudziestoośmiodniowy jadłospis, albo czterna-, tylko czternastodniowy. Albo nie ma czteromiesięcznej współpracy, nie jest praca na szesnaście kilogramów, tylko na dwanaście kilogramów albo na dziesięć kilogramów. Dlatego jest niższa cena. I dlatego zadajemy pytanie, brzmi fair? Czy to Ci odpowiada?
W ten sposób to robimy. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby to robić w taki dokładnie sposób. Zmniejszamy cenę, ale też zmniejszamy wartość, czyli dajemy po prostu pakiet, który ma mniejszy. To tak samo jak idziemy do kina i mamy duży popcorn, średni popcorn i mały popcorn. Gdyby, gdyby nam sprzedawca zaproponował naj, naj, największy popcorn i powiedział, ok, to najdroższy popcorn mówi dziesięć złotych. Wy mówicie, nie, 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 to za drogo. A on mówi, ok, to jestem w stanie zejść z ceny i ten największy popcorn będzie, mogę zaproponować za osiem złotych. I wy tak macie, no to wydaje się dziwne, nie? A jakby powiedział, ok, no to mogę zaproponować średni popcorn za osiem złotych. I wtedy myślicie, ok, no jest mniejszy ten popcorn, ale mam niższą cenę, biorę to. Das, to dokładnie tak samo to działa. E, no i oczywiście, jeżeli nie mają dalej pieniędzy, to idziesz na kolejne ustępstwo, czyli mówisz, ok, nie martw się, jak obecnie tyle nie masz, to może zamiast czterech miesięcy zaczniemy od trzech miesięcy i wtedy zamiast tysiąc osiemset złotych to inwestycja będzie wynosiła tysiąc czterysta złotych. Pasuje Ci? No i właśnie to mamy ten trzeci pakiet. E, no i oczywiście tu mamy trzy pakiety, ale możemy mieć cztery, tak? Nie tylko ze względu na wartość naszej oferty, ale też na długość naszej współpracy, nie? E, no i tutaj ostatnia rzecz. Jeżeli dalej mówią nie, możemy użyć opóźnionej sprzedaży, czyli ok, nie martw się, możemy zacząć za trzysta złotych, rozpiszę Ci siedmiodniowy jadłospis, dostaniesz materiały i zobaczysz, czy wszystko, co powiedziałem podczas tej rozmowy, jest dla Ciebie prawdą. Po czterystu dniach zdecydujesz, czy to dla Ciebie, czy nie. Jeżeli nie, to możesz odzyskać swoje pieniądze i rozstajemy się w przyjaźni, a jeżeli zdecydujesz się na dalszą współpracę, to wtedy omówimy dalsze warunki współpracy. Zgoda? I tutaj e, chcemy po prostu najniższym kosztem tutaj wprowadzić naszego klien-, naszego potencjalnego klienta do świata, bo jeżeli dobrze do niego podejdziemy, dostarczymy mu wyniki w te czternaście dni, no to będzie z nami chciał zostać dłużej. Tak to działa. Oczywiście nie wszyscy, tak? Mm, ale w większości tak to działa. Więc w taki sposób robimy downselling. To jest naprawdę niedocena-, niedocena-, niedoceniana umiejętność, bo widzę, że po moich klientach też, że jak zaczynają swoją przygodę, nie używają tego i tracą tak naprawdę, zostawiają dużo pieniędzy na stole, bo nie mają tej umiejętności jeszcze na samym początku, żeby zobaczyć, czy klient mówi prawdę, czy nie. No, tu tak naprawdę potrzeba doświadczenia, tak? Musicie odbyć pięćdziesiąt rozmów telefonicznych, żeby już mniej więcej wiedzieć, czy ta osoba mówi prawdę, czy też nie. Oczywiście e, pomagają w tym skrypty, obalanie obiekcji i tak dalej, które też macie tutaj na grupie, to jest za darmo.
Ale tak naprawdę skrypt Wam nic nie da, jeżeli nie będziecie mieli tego doświadczenia. Także rozmawiajcie z klientami przez telefon i zobaczycie, jak szybko możecie się nauczyć tego, tej sztuki downsellingu i zobaczycie, jak Wasze przychody rosną, rosną w bardzo szybkim tempie. Także to tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!